Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony ja, generał Piotr. I jako że dzisiaj miał być odcinek z czegoś innego, bo postanowiłem nagrać znowu z naszej ukochanej gierki G T A, ale no niestety aktualizacja jest, więc dzisiaj będzie z Paydaya. Tak. Yy, jako że mam montażystę, będzie łatwiej, będzie szybciej, myślę, kiedyś przesłany film. Myślę, że przez ten, ale to jutro myślę ten film zostanie przesłany, jeśli będzie tak jak będzie. Nie no, będzie więcej pieniędzy do wzięcia. Yy. No i mieszkanie już odbijam. Eee, czekaj, co my tu mamy? Weźmy nocny klub, bo nie, no, nigdy nie robiłem nocnego klubu, więc tak. Miałem pomysł, ale ten pomysł już nie wypali, ponieważ chciałem, żeby montażysta dał mi tu takie serduszka, żebyśmy robi, żebym robił wyzwanie, ale wiem, że że żaden z moich kochanych widzów. To idzie do was. Biorę, biorę. Nikt. Więcej. Music. Loot drop truck. Jak to wygląda? Tak. Właśnie dawno nie widziałem tego, ale mam i doktor Buck. No więc, no, to się tyczy bardzo do was, żebyście pisali wyzwania odnośnie załóżmy tej misji albo czegoś. Dobra, dobra. Dobra, nie zasraj się. Eee, no. Tu jest nasze wejście, ale... Nie ma mnie na liście, mówisz? Dobra.
A więc oby nie zbanowali mi tego filmu za muzykę, bo smutno byłoby, jakby ktoś mi zba- zbanował film za muzykę. Cicho, nikt się nie... Dobra, już mamy dwóch zakładników. Ale dużo hajsu mieli. Widać, że e, to się nie... Ups. Dobra. Fuck. Kurde, ale akcja. I tak połowę będę musiał zabić. No i fajnie, nie? No i właśnie tak się nie robi tych misji. A właściwie to napadów. Bo to kiedyś jednak robiłem, ale ze znajomym i który umiał grać. Wiecie co, ja zrobię restart, ponieważ nie zadziałało coś. A i korzystam teraz z O B S, a nie ze Streamlabsa. No. Bo Streamlabs nie zawsze działa. Kup. Kup.
Nie mam skillu na boxy. Loadout. Trzeba wziąć piłę. Tu trzeba byłoby coś kupić. Ale nie mam. To czemu to jest empty? To se wezmę. I nie shuriken, bo to jest dziadowskie. Tylko frag grenade. I, ra i ready. No. No na moim kanale już się pojawiało parę razy to. Wiadomo. Dobra, zamknij się, nie zostaw. Nie ma dalej mnie na liście. Dobra, ciekawe, zobaczymy, czy się ucieszymy, jak się spalą. No nie. No kurde, gdzie to się tu... Ej, no to jest bez, no bez jaj, no. Dobra. Wiecie co tam mi się jest do dupy? Do tarczy chrzanu, taka bardziej, więc... Czekajcie, coś muszę sprawdzić, jeszcze wait.
dziewięć minut, dobra. A czy takie dziewięciominutowe filmy mają sens? Hmm. Dobra, myślę, że mają sens, więc zakończę teraz ten odcinek, bo dzisiaj nie mam coś weny do nagrywania i dlatego też może, bo mam pomysł, potem nagram jeszcze drugi odcinek z kolegą, ale musi mi się G T A najpierw, wiecie, zrobić. Więc baju i trzymajcie się, pa.